Kurczę, mam tylko małą porcję frytek. Nie najem się tym. I nie musisz. Powinnaś się trochę odchudzić. A ja nie potrzebuję żadnych diet, więc mogę mieć więcej frytek.
Okay.
Ja też. Nigdy nie widziałam tak gigantycznych frytek. Ojej, one naprawdę są ogromne. Ale zaczynamy od osoby, która ma najmniejszą porcję, czyli od Julii. Dobra. Nawet jeśli frytki są małe, to i tak są bardzo smaczne. Wymyśliłam naprawdę fajny sposób na ich zjedzenie. Z pensetą i lupą czuję się jak prawdziwy Sherlock Holmes. Uwaga, badam sprawę zaginionej frytki. Gdzie ona jest? Znalazłam w moich ustach. To jest naprawdę dobre. Ja też nie mogę się doczekać, żeby spróbować.
Okay.
No to może się ze mną podzielisz? Nie ma mowy. Obawiam się, że sam się nie najem taką porcją. Chciwus. To może do smaku chciałbyś keczupu? Pewnie. Dziękuję bardzo, Julia.
Okay.
Nie ma za co. Taki stary żart wciąż działa. Zobaczymy, czy polubisz swoje frytki z ostrym sosem. Sprawdźmy, czy teraz frytki są lepsze. Aj, dlaczego one są takie ostre? Ostre? Dziwne. To na pewno nie z mojej winy. Pomocy! Ugaście mnie! Już się robi. Co może być ważniejszego niż uratowanie przyjaciela przed ogniem? No i jak? Lepiej? Tak, ale wszystkie frytki są spalone, więc nie mam nic już do jedzenia. I dobrze, bo to moja kolej. Siedzę już całe wieki i czekam, aż wreszcie będę mogła zjeść moje gigantyczne frytki. Niestety jedzenie tak dużych frytek nie jest zbyt wygodne, dlatego najlepszą opcją jest przerobienie ich na frytki o regularnych rozmiarach. Naprawdę nie sądziłam, że będzie ich aż tak dużo. Udaje mi się. Okej. Tych frytek jest naprawdę bardzo dużo. Dużo? Więc my też możemy spróbować. Super. Spróbujmy. Ej, nie pozwoliłam. Ręce precz od moich smakołyków. Wiecie, jaka jestem głodna? Nie mogę się doczekać, aż sama to zjem. Więc nie przeszkadzajcie mi. Dobra, zaczynam. Jak ona apetycznie to je. To jest takie pyszne. A wy możecie tylko patrzeć i zazdrościć.
Może spróbujemy zabrać część frytek? Nic się nie stanie. Ej, co wy robicie? Oddajcie mi moje frytki. Mam żelkowe oko. Niestety niezbyt duże. Ja też mam oko, ale moje jest znacznie większe. Czyli moje będzie największe. Zgadza się. Uwielbiam żelkowe oczy. Jakie mam szczęście. Julia nie ma. Można połknąć jej oko w sekundę. To nie jest śmieszne. To nie moja wina, że dostaję takie maleństwa pod pokrywką. Chociaż nawet gałkę oczną można zjeść szybko i bardzo fajnie. Brawo! Mogłabyś pracować w cyrku. Dzięki, starałam się. Spójrzcie, w środku żelka jest pyszny syrop. Co za niespodzianka. Skoro Julia skończyła, to teraz moja kolej. Peter, dasz mi chociaż spróbować swojego żelka? Proszę. Spróbować? Jeszcze czego? Specjalnie będę jadł tak, żebyś to widziała. Zrozumiano? Ale tak nie można. Oddaj mi, to moje oko. Jakie twoje? To moje i tylko moje, okej? Oj, przepraszam, nie wiedziałam, że jest takie delikatne. Ale nie martw się, wiem, jak ci to wynagrodzić. Aby cały syrop nie rozlał się na podłogę, mam łyżkę. Specjalnie dla ciebie. Dzięki, łyżka się przyda. Naprawdę mi pomoże. No i po wszystkim. Prawie skończyłem. Pyszności. Vivian, tylko ty zostałaś. Chętnie spróbuję tego przysmaku. Wygląda, jakby to on ciebie próbował. Rzeczywiście. Ej, słyszycie mnie? Pomocy, to oko nie chce mnie puścić. Nie martw się, wyciągniemy cię z tego słodkiego więzienia. Uff, dziękuję. Zjedzmy to razem. No dobra. Ale dla mnie będzie najwięcej. Popyt. Tylko znowu mam najmniejszy. Julia, nie martw się, to po prostu twoje przeznaczenie. A mój popyt jest w regularnym rozmiarze. I jestem szczęśliwy. Regularnym? To nie jest popyt, to jakaś dziecięca zabawka. Chcecie zobaczyć, co to jest prawdziwy popyt? Proszę. To się nazywa popyt. Kogo obchodzi, jaki ma rozmiar? Każdy popyt może pomóc na stres.
Niestety moje palce są za duże na takie maleństwo. Ale nie szkodzi. Nadal mogę się nim bawić, gdy założę specjalne nakładki na palce. Są takie małe i takie urocze. Z łatwością można nimi naciskać popyt. Widzę, że zrobisz wszystko, żeby pobawić się popytem. O nie, spadły! Co mam teraz zrobić? Nie wiem. A ja wiem, chyba mam genialny pomysł. Popyt to nie tylko zabawka. To także bardzo ładny dodatek. Zresztą takim maluchem nie tak łatwo się bawić, ale może być świetną ozdobą do włosów. Wow, podoba mi się. Nawet o tym nie myśl, to jest moje. Dziewczyny, nie kłóćcie się, lepiej patrzcie, jak ja bawię się moim popytem. To jest naprawdę kojące. Ale jest jeden problem. Robi się nudno. Aby tego uniknąć, warto zrobić z popytu coś nieco bardziej użytecznego. Co ty robisz? Wycinasz? To bardzo proste. Z popytu można zrobić stylowe etui na iPhone'a. Jakie fajne! Wiedziałem, że to genialny pomysł. A co ja mam robić? Wszyscy wykombinowali coś zabawnego z popytami. A ja tylko siedzę i patrzę na niego. Wiem, nie będę gorsza. Ja też mogę zrobić coś niezwykłego. Ciekawe, co chcesz zrobić. Kapelusz? Bluzkę? A może buta? Pudło! Z popytu można zrobić kolorową i bardzo stylową torebkę. Prawie skończyłam. Co o tym sądzicie? Całkiem niezła! Daj mi ją, ja też chcę. Nie ma mowy. Ona jest moja. Ach, te dziewczyny! Muszę się trochę odstresować. I tam spójrz, to kola! Super! A ja mam taką małą butelkę. Razem nie mam szczęścia. Później będzie lepiej, a póki co siedź ze swoim maleństwem. W dodatku się nabijają. Dobra, nie ma co gadać, czas działać. Tak chce mi się pić. Następnym razem uważaj, to boli. Ale pij dalej. Ekstra, no to jedziemy. Przecież ci mówili, żebyś była ostrożniejsza. Jestem po prostu zachwycona od takiej ilości coli. Bo to naprawdę super. Super, ale trzeba cię troszkę uspokoić. I tam, pa, pa. Co? Gdzie? Ratujcie mnie! Nie mam teraz czasu. Pojawiła się szansa, żeby ukraść trochę coli. Ale to jest pyszne. Co? Dlaczego puszki są puste?
Gdzie jest kola? To nie ja. Jak śmiesz? To najstraszniejsza rzecz, jaka kiedykolwiek mi się przytrafiła.
Come on!
A mi ktoś ukradł kolę. Przykro mi, po prostu mieliście pecha. Fajnie, prawdziwy obiad. Z mojego ulubionego KFC. Uwielbiam ich skrzydełka. A ja uwielbiam, gdy tych skrzydełek jest tak dużo. A kto nie lubi? Tylko dlaczego ja mam najmniej? Nie martw się, wystarczy ci. Dobra, zjem to, co mam. Mało, ale i tak pysznie. Wreszcie porządny posiłek.
Yeah! Come on!
Ja też jestem bardzo głodny. Te skrzydełka to najlepsze danie w fast foodach. Było dobre, ale się nie najadłam. Już nic nie mam. O, widzę, że Ethan ma jeszcze sporo skrzydełek. Spadaj stąd. Właściwie Ethan nie ma ich aż tak wiele. To ja mam całą górę. Całą górę mówisz? Więc nie będziesz miała nic przeciwko, jeśli je podkradnę. Co? Gdzie się podziało skrzydełko? Trzeba było nie zostawiać jedzenia bez opieki. Aha. Niech Julia myśli, że to ty ukradłaś wszystkie skrzydełka. Masz! Jedz! Ekstra! Ej, gdzie są moje skrzydełka? To Ethan! Patrz, skrzydełka są u niego! Ty złodzieju! Spójrzcie, ile frytek! Wcale nie tak dużo, malutka porcja. Ja mam trochę więcej, ale mam też ostrzejszy sos. Uff, mój nie jest taki ostry. Bo mój jest najostrzejszy.
Okay.
Proszę, nie chcę być pierwszy.
No!
Dobra, to ja zacznę. Chyba się pomyliłam. Sos jest bardzo ostry. Dobra, spadam stąd. Siadaj. Udowodnię, że sos wcale nie jest taki ostry.
Come on!
Zaczynam. Albo nie udowodnię. A, to jest takie ostre. Płonę. Uważaj.
What?
Uratowani. Uff, Ethan, twoja kolej. O nie. Jak mam dostać się na sam szczyt?
Dzięki za pomoc. Dziękujesz? Będzie naprawdę ostro. To wszystko jest dziwne. Kurczę, jak dużo sosu. Szkoda, że on jest piekielnie ostry. Wystarczy, proszę, nie chcę więcej. No dalej, jedz. O nie, wieża upada. Jaka szkoda. Jakie to ostre. Trzymaj się, nie martw się, to wkrótce minie. Raz, dwa, trzy. Wspaniale, to moje ulubione ciasteczka. Ja też je uwielbiam. A ja mam największe. Bla, bla, bla. Ale to ja zjem pierwsza. Magiczne, rozpływają się w ustach. Oczywiście, że się rozpływają, są takie małe. Możecie sobie gadać. O, duszę się! Za co? Julia, teraz ty. Zaczynam. Jak cudownie pachnie, obłęd. A smakują jak coś, czego nie można sobie wyobrazić.
Come on!
Mam pomysł.
Amen.
To będą najsłodsze kolczyki, jakie kiedykolwiek widzieliście. I najsmaczniejsze. Ach, te dziewczyny. Kolczyki rzeczywiście można zjeść. Wyglądam rewelacyjnie. Coś jest z nimi nie tak. Ktoś je ugryzł. Co? Gdzie? Kto to zrobił? To są ciastka, trzeba je zjeść. Mam pomysł. Co się stanie, jeśli z tych ciastek zrobić fajne smoothie? Trzeba je tylko najpierw trochę pognieść, bo inaczej nie zmieszczą się w blenderze.
Come on!
Właśnie tak. Spójrzcie tylko, to niebieskie smoothie. Już teraz wygląda pysznie. Jedliśmy, no to można się napić. Wow, to niesamowite. Super, też chcę spróbować. Nie mam mowy, to mój koktajl. Psiwus, mam nadzieję, że nie wyszedł smaczny. Co nas czeka tym razem? Tak mało? Ale dlaczego? Mnie wystarczy, najważniejsze, żeby było pyszne. I tak ja mam najwięcej. A wy jedzcie sobie swoje paczuszki. Nie chwal się tak. Dlaczego mam tak mało? Tak wyszło. Czas na jedzenie.
Nie będę się ociągać, skoro można zjeść wszystko naraz. Zgadzam się, ja też jestem bardzo głodna. Jedzmy już. Daj mi też. Trzymaj, to dziwne. Gdzie są wszystkie cukierki? Myślę, że masz po prostu dużą paczkę, a w środku żadnych cukierków. Charlotta, zobacz! Julia ma tylko garstkę cukierków. Czyli nie tylko ja mam pecha. Dajcie spokój, i tak nie lubię M&M's. Może ja będę miała ich dużo. Wow, jednak mam szczęście. Super, a ty, Julia, zostałaś bez cukierków. No i dobra. Jak ich dużo. Trzymajcie, wystarczy dla wszystkich. Smacznego. Dzięki, to bardzo miłe.